Strony SeviQ Masters. Chciałem dzisiaj Wam pokazać poradnik, jak znaleźć i używać aplikacji do nagrywania telefonu. I więc wchodzimy w sklep Play, wpisujemy Mobizen for Samsung. No ja już mam pobrany, więc nie będę pobierał drugi raz, ale wy jak podbierzecie, to klikamy otwórz. I jak chcemy zacząć nagrywać, to klikamy record screen. Następnie, kurczę, nie włączyło mi się, no. No, record screen. I jak już zamiast tego tutaj kwadratu, to na początku będzie takie zacznij, takie inne. I to właśnie, żebyś zaczął nagrywać. I jak już się ten włączy, wtedy się włączy tak, jak już się nagrywa. No, jak już się skończyło nagrywać, to klikamy ten kwadrat. Potem jak chcemy sprawdzić, gdzie to jest, to jest oczywiście tutaj te trzy kreseczki tutaj. I tutaj wyskakuje ten filmik. Klikamy na niego, na obraz oczywiście i tam jest w prawym górnym rogu takie trzy kropeczki, się klika w to, tam pisze udostępnij i się można udostępnić na przykład na YouTube, Messengera, Gmail i jeszcze tam parę, ale nie pamiętam już, bo usunąłem wszystkie z pamięci filmiki na razie, bo to zabierało ten miejsce, ale ja mam to na YouTube wstawione ale wolałem tutaj, jak już wstawiłem na YouTube, to usunąłem to, żeby tylko mi pamięci nie pobierało. Polecam tak robić i polecę kanał Patryk Minecraft. Polecam go, oglądajcie go, subujcie, fapkujcie i lajkujcie. I na razie zostawcie łapki w górę i subskrybujcie.